Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy pierwszy film z testowania ostrych rzeczy. Dzisiaj mamy takis. Tak, takis. Um, wygląda to tak. Poliżę to najpierw. O kurde, już to czuję. Dobra, a więc o tak wygląda. I teraz spróbujemy. Au! O, ale ostre. Oło! Czekajcie widzowie, idę popić. O! Dobra. Jeszcze jeden. Ale tak, to jest takie ostre. Bo ja ogólnie jem rzadko ostre rzeczy. Ubrudziłem się. A. Ała. A. A. Hmm. Dobra. Jak chodzi o tabelę najostrzejszych rzeczy, to to idzie na trzy. Bo wiem, że istnieją o wiele ostrzejsze smaki. I jeszcze w przyszłych odcinkach z tego pewnie będzie mega ostra rzecz. Więc na razie daję trzy. A jak chodzi o smak... <coughs> Ała! Um, to jest hot chili pepper, czyli gorąca, ostra papryczka.
Tortillowe chipsy. Ekstremalna e, ta ostrość. O! No i to tyle. To jeszcze taki ogień. Mocne trzy i papa widzowie.